A powiedz, panie burmistrzu, czy po prostu macie informacje jakieś w tej chwili na temat sądu we Wschowie? Bo no wygląda na to, że Gowin zaczyna po prostu rakiem się wycofywać.
Wycofywać się.
Co prawda na razie jest to taka decyzja połowiczna, że no jednak część sądów, czyli ta propozycja, że do 8 zatrudnionych sędziów, do 8 etatów sędziowskich sądy będą likwidowane, ale jeszcze nie teraz, tylko dopiero z początkiem przyszłego roku. No czyli to, a PSL z kolei jako koalicjant bardzo mocno naciska, aby po prostu jednak w ogóle nie doszło na zasadzie rozporządzenia ministra sprawiedliwości, że to jest niekonstytucyjne i w związku z powyższym minister nie ma prawa podjąć takiej decyzji. Czyli kto wie, czy po prostu ta sprawa jednak tutaj nie zostanie załatwiona jakby po naszej myśli. Czy macie jakąś taką informację?
No na razie możemy tylko potwierdzić to, co pan poseł mówi. Dokładnie takie mamy informacje, że zapadła taka generalnie cisza, wycisza się jakby ten problem i wygląda na to, że jest dosyć realne w ogóle wycofanie się z całego tego przedsięwzięcia.
Tego projektu?
Poprzeczka się obniża, my czekamy do 5 sędziów i wtedy będziemy spokojni.
Nie, no ale nie, no Andrzej, my czekamy, aż tutaj tam nam zwiększą liczbę etatów w tym sądzie.
I my już tutaj uprzedzamy, że przygotowujemy w tej chwili i będziemy również występować po wszystkich, w tym myślę również po naszych wschowskich parlamentarzystach z wnioskiem o poparcie jednak wstawienia tej naszej obwodnicy do rządowego programu. Niech to będzie, nie wiem, w tej ostatniej grupie, ale niech to już tam będzie, bo dopóki ta obwodnica nie zostanie dopisana do listy tych zadań przewidzianych do realizacji, to nie ruszą prace dokumentacyjne, a zatem cały czas wydłuża się ten czas oczekiwania i faktycznie, nie wiem, rok 2020 czy 30 może nas zastać bez tej obwodnicy.
Będzie.
Będziemy o to zabiegać, liczymy na wsparcie.
Panie burmistrzu, nim pan wystąpi z takim pismem, interpelacja zostanie już złożona <laughs> przeze mnie i przez panią poseł. Także tutaj po prostu na 100%. No, zwracałem się przecież przed końcem kadencji w tej sprawie, ale no, wiemy przecież, jaka jest sytuacja. Nasza siła sprawcza jest praktycznie żadna, poza możliwością nękania. No ale nękać możemy, no bo sprawa jest dla Wschowy istotna, jeśli chodzi o obwodnicę, no i przy tym natężeniu ruchu kwestia jakby bezpieczeństwa mieszkańców Wschowy no, jest pod dużym znakiem zapytania.
My będziemy występować na pewno do parlamentarzystów wszystkich ślicznych reprezentowanych w Sejmie, a mówiąc o tym do posłów jednak lubuskich, no liczymy też na próbę stworzenia jakiejś może lubuskiej koalicji na rzecz obwodnicy Wschowy.
Wszystkie, ja rozumiem. Jasne.